No i co? Jest. Działa. Działa. To ja czekam. Jeżeli mi się uda. Jeżeli mi się uda kogoś zobaczyć, na razie będę sobie być może piła kawę, jak się nie zakrztuszę. No dobra, <laughs> to już teraz widzę, że jestem i że wy mnie widzicie. Tak. <laughs> Dobra, no to mogę zaczynać, ponieważ fajnie się mówi do kogoś, a widzę, że już mówię do kogoś, to mówię. Mam na imię Ania. Tak, cześć Kasiu. <laughs> Na imię Ania, prowadzę stronę Inspirowanka, na której inspiruję do szczęśliwego życia pomimo wszelkich przeciwności. No i powiem Wam szczerze, że ten marzec mi się zaczął tak, że muszę robić dobrą minę do złej gry. Najbliższe miesiące nie będą, to znaczy będą pełne różnych przeciwności, z którymi będę sobie musiała radzić. Będą pełne nerwów, będą pełne rzeczy, o których nie mogę powiedzieć wprost. I będą bardzo niesprzyjające dlatego, że będą pełne niepewności pewnego rodzaju, takiego zawieszenia. A to jest zła sytuacja, to znaczy, kiedy ona już się wyklaruje i będę mogła wszystko opowiedzieć i nawet jeżeli ta sytuacja będzie dużo gorsza niż jest, niż była do tej pory, a prawdopodobnie będzie pod pewnymi względami dużo gorsza, pod innymi nie, ale pod pewnymi będzie, ale ona będzie stabilna i wtedy jest inaczej. A jeżeli coś jest jeszcze w takim, wiecie, nie tylko zawieszeniu, ale i takim jeszcze rozedrganiu, to jest źle. I wiem, że znaczy zaczęło mi się to w zeszłym tygodniu i najbliższe miesiące, nie potrafię nawet powiedzieć ile dokładnie, takie dla mnie będą. I <laughs> no, mówię to, żebyście wiedziały, że nie, to znaczy tak, nie zawsze to, że będę pokazywała, że jestem taka super happy, to znaczy, że ja naprawdę taka będę, a z drugiej strony być może czasami niektóre rzeczy, na niektóre rzeczy nie będę miała wpływu. To znaczy jesteśmy tylko ludźmi i czasami zdarzy się, że zrobię, powiem albo odpowiem wam coś, co będzie wynikało z moich wewnętrznych nerwów i będzie niezbyt czasami miłe. Nie wiem, ja nie potrafię teraz tego powiedzieć, ale być może coś takiego się zdarzy. Mówię o tym, żebyście wiedzieli, że to jest taki niezbyt dobry czas. Ale powiem wam, co jest dobre. Dobre jest to, słuchajcie, wiecie, że ja mam Fazy na różne rzeczy. Od pewnego czasu, znaczy już długiego czasu, od paru miesięcy mam fazę na flamingi. I broń Boże, to nie jest reklama, nikt mi Biedronka za to nie daje, <laughs> chociaż cuda w niej nabywam i się chwalę, ale ja muszę wam coś pokazać. Zobaczcie, widać? O, widać. Patrzcie, co nabyłam wczoraj. Kwiatek, kwiatek kwiatkiem. To są chyba łosie rogi, takie jeszcze małe, jeszcze nie zdrewniałe. Bardzo je lubię, miałam kilka razy. Ale słuchajcie, patrzcie, taka cudna we flamingi osłonka. To nie jest doniczka, to jest osłonka i ona jest, wiecie, ceramiczna, fajna, taka ciężka. I ta jest turkusowa i tą będę miała w tym pokoju, bo tutaj są elementy turkusowe. Mam jeszcze taką, no nie różową, tylko taką łososiową, można tak powiedzieć, też we flamingi, ale w innym stylu ten flaming jest, więc one nie są razem, są osobno, bo tak nie stanowią za bardzo kompletu. To mam tutaj i dlatego Wam pokazuję, bo to jest flaming i jest fajna, no. I trzeba się cieszyć fajnymi rzeczami. Jak macie coś fajnego, to też pokazujcie w komentarzach czy gdzieś tam, nie? Dobra, to odstawiam flaminga. Postaram się go nie rozwalić, mam nadzieję. Ale jest super. Jeszcze Wam coś pokażę, zanim zaczniemy główną część, bo wiecie, że główną częścią dzisiaj jest losowanie. No to, ale Wam pokazuję najpierw różne rzeczy. Oprócz flaminga, to Wam jeszcze pokażę coś. O, to jest to coś, co już Wam pokazywałam na zdjęciu. I dzisiaj piję kawę z tego. To jest taka kolba, ale ona jest taka trochę inna niż te, które miałam, bo ona tu jest taka wysoka. I tutaj, to jest akurat, no, <laughs> umyte, jest taka... Ja się ze mnie śmieją w domu, że to jest taki ten podbierak do ryb. No bo to tak wygląda, na takiej bambusowej rączce takie z płótna, takie coś, które się wsadza. Ja w to jeszcze wsadzam filtr i tak parzę. Ale to jest takie zabawne, to takie lubię. I jeszcze Wam coś pokażę. Jeszcze Wam coś pokażę. To muszę ostrożnie. Zobaczcie, wiecie też, że mam fioła na punkcie filiżanek. I to jest taka piękna filiżanka. O, a właśnie oblałam kawą sobie spodeczek. Okej. Ale to jest piękna filiżanka w niezapominajki. Malutka taka, wiecie, 90 chyba ma mililitrów. Którą sobie przywiozłam w sobotę od mojej Eli z Ruska. A dlaczego o tym mówię? Jak nie zapomnę, to profil Eli też podlajkuję, to sobie wchodźcie. Dlatego o tym mówię, że ja dzięki Eli to mam chyba całe mieszkanie umeblowane we wszystko, co tylko możliwe. Bo Ela prowadzi taki sklep z rzeczami sprowadzanymi z Niemiec, głównie z antykami, ale właśnie też jest taka porcelana i tak dalej. A jeszcze to mówię dlatego, że już też Wam kiedyś o tym mówiłam, że ja przez internet poznaję niesamowitą ilość fantastycznych ludzi, ale to tak fantastycznych, z którymi się, no, z którymi nawiązuję po prostu rewelacyjne relacje. I o tym właśnie mówię dlatego, że Elę też poznałam przez internet, to znaczy zainteresowałam, ktoś mi polecił jej sklep. Ja nie wiem, czy nie ze względu na coś z wiatrakami, przypadkiem, że na zasadzie, że tam coś jest, żebym zajrzała. Zajrzałam, przepadłam.
Rusko jest około 120 km od nas, koło Środy Śląskiej z Wrocławia, jak się jedzie na Legnicę. Jeżeli ktoś ma blisko, to polecam zajrzeć. I w tym Rusku, bo są różne Ruska, i niektóre nawet bardzo blisko. A to jest Rusko koło Środy Śląskiej, to jest gmina chyba Malczyce. Słuchajcie, fantastyczne rzeczy tam można dostać. Ela jest przemiłą osobą i to jest kolejny przykład osoby, którą poznałam przez internet i która jest fantastyczna. Także ja ze swoich własnych doświadczeń mogę powiedzieć tak, owszem, bądźmy ostrożni, ale nie bójmy się ludzi poznawanych przez internet, ponieważ to są naprawdę, ja wiem, wszędzie jest pełno oszustów, tak? Ale w realnym życiu też jest pełno oszustów, to nie? To wiecie, o co chodzi. Ja miałam to szczęście, że przez internet poznałam same fantastyczne, wspaniałe osoby i dlatego Wam też o nich mówię. A jeszcze Wam coś pokażę. To wiecie, słuchajcie, mogę Wam pokazać, bo mam. Tadam, Marcin mi wyciął i wydrukował. <laughs> Słuchajcie, to są straszne starocie. To są starocie sprzed chyba 2 tygodni, nie? To są marchewki, z okazji Dnia Marchewki. A to są starocie sprzed tygodnia, bo nowości nie mam oczywiście, czyli Wielkanocy. To są starocie sprzed tygodnia, czyli te naklejki pogodowe dla minimalistów, czyli te takie czarno-białe i naklejki nie dla minimalistów, <laughs> czyli kolorowe. To są pogodowe ikonki, a oprócz tego już nie będę tak Wam szczegółowo pokazywać, ale pokażę, że mam, o, to jest taki plik straszny. To jest cały kwiecień. Kwiecień jest też, wiecie, taki sobie wymyśliłam, że to będzie właśnie taki pogodowy kwiecień, czyli te grafiki też ma związane z pogodą. Ponieważ za główne motto, taką myśl przewodnią miesiąca, wzięłam sobie przysłowie kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata, więc to mi się skojarzyło z pogodą. I tu są właśnie na jednym z arkuszy są też wszystkie cytaty związane z kwietniem, ale właśnie poniekąd z pogodą. I bardzo się też cieszę, ponieważ będę sobie mogła kwiecień zaplanować już i potem pokazać Wam, jak ten kwiecień zaplanowałam. I jeszcze powiem jedną rzecz, ja już o tym pisałam i w ogóle zamieściłam też w tym takim głównym opisie naklejek, bo niektóre osoby mogą być zdziwione. Matko, dopiero zaczęliśmy marzec, początek, nie, bo ten kwiecień wrzucaliśmy w... już mówię dokładnie, 2 marca był wrzucony kwiecień do sklepu. Ale to jest ze względu na to, że ten kwiecień trzeba sobie zaplanować. A wiem, że niektórzy są tacy, którzy lubią mieć zaplanowany miesiąc, nie dzień przed rozpoczęciem tego miesiąca, tylko dość długo wcześniej, bo tak lubią, <laughs> tak, no wolno im. A zanim jeszcze sobie zaplanują, no to chcą sobie te naklejki kupić i zamówić. A jak już sobie zamówią, to my jeszcze musimy je wydrukować i wyciąć. Drukowanie to jest akurat chwila, ale wycinanie trwa. No i to o to chodzi, tak? To chodzi o ten tryb, żeby każdy mógł sobie właśnie te naklejki kupić, zamówić, żebyśmy zdążyli je wyciąć, żeby one mogły do Was dojść i żebyście spokojnie zaplanowali dany miesiąc, co najmniej na 2 tygodnie, czy co najmniej na tydzień, zależy jak to wyjdzie, przed rozpoczęciem kolejnego miesiąca. A ja się cieszę niesamowicie, bo będę już ten kwiecień planować i będę mogła Wam pokazać. A dokładnie te naklejki to może nagram na story filmik i pokażę na Instagramie. I jak też nie zapomnę, znaczy po to to mówię <laughs> teraz, bo jak odsłuchuję i na YouTubie zapisuję, o czym jest kawka, to właśnie wiem, co mam zrobić. To mówię teraz sobie i dla Was, i dla samej siebie poniekąd. Mówię o tym, że można obejrzeć story normalnie, nie, znaczy nie wiem, czy nie mając Instagrama, chyba mając, ale normalnie, no nie przez Instagram, tylko na przykład na komputerze, ja to często oglądam na laptopie, po prostu przez wersję taką przeglądarkową Instagrama i też można tam te story obejrzeć, więc mówię, po to, żeby Wam pod tym filmem wrzucić link do story z Instagrama. Zamotałam się całkiem, ale okej. I główny temat dzisiaj, słuchajcie, wszyscy na to czekają. Tutaj wczoraj wszystkie zapisane osoby do wymiany listów. Napisałam Wasze imiona, nazwiska bądź niki internetowe na karteczce, na karteczkach. Jest nas razem, ponieważ ja też się chcę bawić, 24 osoby, czyli będzie 12 par. I tutaj przypomnę, to znaczy tak, post utworzę jeszcze jeden, taki świeży z zasadami dla przypomnienia i z terminami. I bardzo Was proszę o następującą rzecz. Abyście, po pierwsze, ja o tym napiszę w poście, ale też mówię, abyście dogadały się z tą swoją parą wymiankową już prywatnie, podały sobie wtedy adresy, uzgodniły, czy to jest zwykły list z kartką, czy na przykład też chcecie magnes z miasta i to sobie już między sobą ustaliły. Ale ten post będzie też po to, aby te połączone pary skomunikowały się tak oficjalnie na grupie w komentarzach. Dlaczego mi zależy, żeby to było oficjalnie na grupie i żeby każdy pod tym postem się zgłosił? Ponieważ różne są sytuacje. Ktoś może na przykład zapomnieć, może mu wylecieć z głowy, może nie wchodzić na grupę, może jest coś takiego, że jest zajęty i w ogóle, nie wiem, nie korzysta z Facebooka przez te dni. A zależy mi na to, żeby ta druga osoba z tej pary wymiankowej po prostu nie była pokrzywdzona, żeby jej nie było przykro. I jeżeli na przykład z kimś nie będziecie mogły złapać kontaktu, nie będzie odbierał od Was prywatnych wiadomości, też napiszcie na grupie. Nie w formie jakiejś tam, wiecie, pretensji, że coś, bo to różnie jest. W formie takiej, żeby komuś przypomnieć, żeby mu się pojawiło w powiadomieniach, że jak nie ma Was znajomych, no to że mu tam wskoczyło do folderu inne na Messengerze, nie wiadomo. I wtedy na przykład nie widzi, bo nie zagląda, bo nie szuka. Żeby po prostu przypomnieć, żeby nikt się nie czuł pokrzywdzony. A gdyby na przykład ktoś w danym nie wiem, momencie, terminie nie mógł, bo coś, to też piszę, tak? Słuchaj, no tu jest termin do tego, a ja wyślę, nie wiem, 2 dni później, bo nie wiem, gdzieś jestem i nie wiem, nie dotrę na pocztę, nie wrzucę do skrzynki i tak dalej. Chodzi o to, żebyśmy też wiedzieli, tak? Żeby nikt się nie czuł pokrzywdzony. Gdy się zdarzy tak, że ktoś, nie wiem, w ogóle totalnie, nie wiem, likwiduje Facebooka, ma focha na nas i w ogóle wychodzi z grupy i nie chce brać udziału i znika i kasuje wszystkie, cały swój, wiecie, ten ślad cyfrowy w komputerze, to żeby było tak, że nie wiem, ja bym mogła do tej, po prostu drugi list napisać do tej osoby, żeby ta osoba nie pozostała bez niczego. To jest jakby to, o co mi chodzi. Dobra, tu już tak już to no wiecie, poprzewracałam, że tam jest już miszmasz. W sumie nie wiem po co, bo to i tak jest, że każdy z każdym napisze list, nie? Ale dobra, jest. Mam przy tych nazwiskach też cyferki, będę czytała tak i sobie tak jakoś, wiecie, układała, żeby się nie pomylić. I będę tak czytała, jak funkcjonujecie w internecie, jak się zapisywałyście, tak? Że no, uprzedzę. Dobra. Czyli losuję po kolei, czyli jedna osoba i ta druga następna wylosowana tworzą parę, nie? Tak, nie wiem, może na czymś sobie postawię, żebym nie musiała cały czas trzymać. Będzie widać. O, dobra, widać, super. No to losuję. Mam pierwszą karteczkę. Mam pierwszą karteczkę. Jolanta Kin. Jolanta Kin. Jola, słuchaj, z kim masz, do kogo wysyłasz list? Jolanta Kin. Jolanta Kin i Emilia Baczyńska. Jolanta Kin i Emilia Baczyńska. Czy mi się wydaje, czy obie macie te same zainteresowania scrapbooking? Tak? Tak, tak mi się coś, nie wiem. Następna para, czyli mamy już pierwszą parę. Następna para do listów. O, Anna Kurtasz. Dobra, ja. Tu siebie układam z wogą. Jejku, teraz normalnie, wiecie co? <laughs> Najbardziej ciekawa jestem, z kim będę tworzyć parę. Ja. Dobra, wiecie co? Jeżeli wylosuję moją Monikę, która też się zgłosiła, mówię o tym oficjalnie, wrzucam jeszcze raz, znaczy odkładam i losuję jeszcze jedną osobę, bo nie dlatego, że nie lubię Moniki, ale my się widzimy prawie co czwartek. No trochę głupio pisać do siebie list. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Dobra, to jest para dla mnie. Już się nie mogę doczekać. Małgosia G. Sikora. Małgosia, my piszemy do siebie. Już odkładam. O, super. Wiecie co, jakie to emocje? Masakra. Dobra, następna osoba. Wy już widzicie, ja nie. Małgorzata Przedbora. Małgosia. Małgosia losuje parę dla ciebie.
Katarzyna Mikołajczak. Małgosia z Katarzyną tworzą parę. Następna osoba, Sylwia Falarczyk. Sylwia? Sylwia, uważaj, losuję dla ciebie parę. Już wiem, ja już wiem. Karolina Karch. Karolina i Sylwia są razem w parze. Nie wiem, czy wy się lubicie, czy się nie lubicie. Normalnie, ale to się polubicie. Nie. Dobra, wy już widzicie. Znaczy nie widzicie, bez odwrotnie, nie? Ale Agnieszka Skarbińska. Agnieszka Skarbińska tworzy parę z Paulina Paula. To wy się dogadacie, Paulina, tam prawdziwe nazwisko <laughs> podasz. Czyli Agnieszka i Paulina są razem. Dobra, następna osoba. Anna Stryszowska. Ania. Ania, losuję ci parę. I Ola Rutkowska. Ania i Ola są razem. Dobra. Au, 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 już leci. Aneta Izdebska. Aneta. Aneta. I Art Izula. To też się dogadacie. Podacie sobie, to znaczy podacie sobie swoje prawdziwe dane. Dobra. Katarzyna Salitra. Kasia, nie wiem, czy nas słuchasz, czy ty po jakichś tam różnych krajach latasz. To trochę ci zazdroszczę, ale tylko trochę. Joanna Stefańska, czyli Kasia i Joasia. Dobra. Dalej. Agnieszka Krzciuk. Aga, dla ciebie para. Matko, zaraz mi się to wszystko... I Wioletta Cichosz. I Blues Hull. Blues Hull to jest moja Monika, ta, z którą się spotykamy prawie co czwartek i widzicie Monikę na zdjęciach, które wam pokazuję. To jest ta Monika. Zaraz, Monika, zobaczymy, kogo ci wylosuję. Już ci wylosowałam kogoś. Katarzyna Lepiarz, czyli Monika i Kasia. Dobrze, i jeszcze ile? Chyba dwie pary jeszcze nam zostały tylko, bo widzę 4 losy. I to będzie tak. Anna Skorupska. Anna Skorupska i I Jolanta Supel. Czyli Ania i Jola razem. I jeszcze dwa losy ostatnie. Jeszcze dwa losy ostatnie. I to jest Natalia Opuszewicz. Dobrze przeczytam? Tak, Opuszewicz. I Paulina Rzepecka. Słuchajcie, pary są. Ja nie będę ich drugi raz czytać, przypominać. Ja je sobie tak rozłożyłam, żeby je zaraz przepisać. I słuchajcie, napiszę w poście i napiszę te pary, żeby się Wam nie myliło, więc za chwilę ten post się gdzieś na grupie tam pojawi. Napiszę Wam pary i w komentarzach pod postem potwierdźcie, że jak już odsłuchacie i będziecie znały te wyniki, czy przeczytacie, jak nie będziecie miały czasu słuchać czy oglądać, że znacie, że tak, że potwierdzacie, że się skomunikujecie. Potwierdźcie też, że na przykład, że dałyście radę się skomunikować. Gdyby właśnie był problem, gdyby ktoś nie dał rady, gdyby ktoś się nie mógł skomunikować, to piszcie, przypominajcie, oznaczajcie się wzajemnie, że możecie. Ja w tym poście postaram się oznaczyć, ale ja nie wszystkich mogę też oznaczyć. Prawdopodobnie niektóre osoby mają wyłączoną tą funkcję na Facebooku, czy nie, że ktoś ich może oznaczać w poście. Więc jeżeli mi się uda kogoś oznaczyć, to go oznaczę, to Wam się to pojawi, to będziecie wiedzieć. Jeżeli mi się nie uda, to ja tylko napiszę tak, jak jest dokładnie, nie tak jak się zapisywałyście imię i nazwisko, czy wasz nick. No ale to już Wam się nie pojawi, to jeżeli nie przeczytacie, nie będziecie wiedzieć. Ale jeżeli Wy na przykład macie możliwość oznaczenia tej osoby w komentarzach, bo nie wiem, bo to jest wasza na przykład znajoma, nie? To się też oznaczajcie, żeby przypominać. Po prostu chciałabym uniknąć sytuacji, żeby ktoś się poczuł zaniedbany, opuszczony, żeby komuś no, nie było, było niemiło, że na przykład nie dostał, tak? Niczego. I jeszcze raz przypomnę, ja to też napiszę. Wersja podstawowa to jest taka, że piszemy do siebie list, on nie musi być długi, albo można się już nawzajem w parze umówić, jaki to ma być list. Ma być miły, ma być fajny, ma być sympatyczny. Może być ozdobiony, nie wiem, jakimiś naklejkami, może być ozdobiony waszymi rysunkami, szlaczkami, coś tam może być wykaligrafowane, jak potraficie, ale to już jest wasza umowa, tak? Żeby ten list był fajny dla tej drugiej osoby. I ma być kartka bądź zdjęcie z waszego miejsca zamieszkania. Jeżeli jest możliwość zakupienia kartki z czymś fajnym, to kartka, jeżeli nie, to nie wiem, wychodzimy, nie, może robimy zdjęcie, drukujemy, coś, żeby tak, wiecie, tak, żeby było fajnie. Może być zaproszenie do obejrzenia fajnej, ciekawej rzeczy, może być opowiedzenie o fajnej, ciekawej rzeczy, która jest, może być zachęcenie do jakiejś fajnej aktywności, którą lubicie, którą się pasjonujecie, którą byście chcieli komuś przekazać, tak? Oprócz tego ja tam zamieściłam w tym pierwszym poście, ale jeszcze to przypomnę, żeby tak mniej więcej już no, chronologicznie tak uszeregować tą całą wymianę, żebyście potem zamieścili zdjęcia, zamieściły, bo jesteśmy wszystkie baby, <laughs> W jakimś tam określonym terminie tak zrobić zdjęcie, żeby wiecie, nie ujawniać jakichś tam danych wrażliwych. Po prostu pokazujecie na zdjęciu to, co możecie, lub wykonujecie zdjęcie w ten sposób, że możecie je zrobić, tak? I ujawnić bez żadnych tam danych, żeby potem zrobić taki, nie wiem, czy wspólny album na grupie, czy na stronie, żeby pokazać tą wymianę, że te listy są fajne, kolorowe, że dochodzą do nas, że sztuka pisania listów nie zanika, że ma się dobrze. No. I jeszcze miałam Wam coś pokazać. Tak już na koniec Wam pokażę. Jak niedługo będę miała, dobrze, żart, suchar, to będzie suchar. Jak niedługo następnej kawki, jak nie zrobię, jak będę miała problemy z oddychaniem i wysoką temperaturę, bo wiecie, co zamawiam z AliExpress. To był suchar, to był straszny suchar, ja wiem. Słuchajcie, czekajcie, to widać, widać, ale w odwrócone. To jest Muji, Muji, ja nie wiem, jak to się czyta, chyba Muji. To jest żelopis. On ma 0,38 grubość. Żelopis. Słuchajcie, pokazuję Wam go dlatego, że to jest coś, czym sobie piszę w moim planerze i co bardzo lubię i dlatego polecam. Ja je zamawiam na AliExpress, są super. To są pierwsze chyba przed tymi żelopisami czarnymi z Biedronki. Te są najlepsze. Są 0,38 i one są takie naprawdę bardzo, wiecie, cieniutkie i są 0 połówki. Są fajne, bo wiecie, to jest żelopis, więc on tak leci, tak leciutko pisze i wtedy to pismo jest takie fajne, więc jakby ktoś się zastanawiał, czym pisać i co polecam, to to jest pierwsza rzecz, a te żelopisy czarne z Biedronki to jest druga rzecz. Moje ulubione pisadła. W zasadzie całkowicie, słuchajcie, przerzuciłam się z normalnych, tradycyjnych długopisów, takich, wiecie, z tuszem, na żelopisy, więc jak ktoś ma problem z czym pisać, to no. Słuchajcie, kończę gadać. Dobra, jeszcze się napiję, żeby nie było, żebym potem, wiecie, kawka, kawka, ona kawki nie pije. To się napije kawki z filiżanki w niezapominajki. Tak. A kawę sobie kupiłam w TK Maxie, bo tam są różne fajne kawy takie smakowe. I jak jestem, bo jestem rzadko, jestem tak mniej więcej raz w miesiącu, więc to nie jest często. Niektórzy mają TK Maxx w swoim mieście, ja nie. Jak jestem, kupuję jakąś fajną kawę smakową. Nie lubię bardzo owocowych, bo są kwaśne, a polecam bardzo kawy z tych takich orzechowo, migdałowo, ciasteczkowo, wiecie, tego typu smaków. Ta, którą piję, to jest w ogóle dla mnie mega najlepsza z najlepszych, orzechowo-cynamonowa. Po prostu uwielbiam. Ciekawa jestem, jakie wy kawy pijecie. I na koniec, bo już się nie rozgaduję tak jak w ostatnim tygodniu. A i tak nie wiem, ile to wyjdzie. Ale staram się skracać. Dzisiaj panuję nad czasem. Planuję kupić zegarek. Wiecie, o co chodzi, zeszły tydzień. No. Planuję kupić zegarek. O czym chciałam mówić?
Starość nie radość. Kawa. A, już wiem. Zrobię jeszcze jedną rzecz na grupie albo na stronie, nie wiem. Zrobię ankietę, bo wymyśliłam dwie rzeczy, o których chcę mówić za tydzień, więc żebyście wybrały jedną. Jedna z tych rzeczy to jest mój drugi kredens, <laughs> nie pierwszy, a drugi. Dlatego, że logistycznie mogę Wam pokazać drugi i mogę nawet tak zaaranżować nagrywanie, że będziecie zamiast tutaj tych książek i obrazów i lampy widzieć go w tle. Więc historia mojego drugiego kredensu. A druga opcja to na przykład planowanie w bujo i bym mogła Wam pokazać, znaczy nie jak planuję tak na żywo, bo to by było całkiem za długo, ale na przykład coś, jakiś sposób na planowanie, może macie jakiś taki pomysł. Więc to są dwie opcje do ankiety, a Wy wybieracie i zagłosujecie i ja wybiorę jedną z opcji na przyszły tydzień. Może tak być? No to jeżeli może tak być, to ja mam nadzieję, że się, słuchajcie, skończył problem, bo mi strona wróciła do normalnego widoku. Słuchajcie, radość wielka. Strona wygląda normalnie, więc chyba skończyli testy. I ciekawa jestem, czy dzisiaj mi się z grupy film pobierze normalnie. Jeżeli mi się nie pobierze normalnie, to i tak mam patent. Dobra osoba na jakiejś tam grupie biznesowej podzieliła się swoim patentem, który odkryła. On jest strasznie trudny, ja utykam na pewnym etapie. Marcin mi to robi dalej, bo ja technicznie nie daję rady, ale pobierałam. Także pobrałam dwie kawki, są już na YouTubie, ale może, skoro skończyli testowanie to durnowate tych stron na Facebooku, to może i z grupy mi się film pobierze normalnie, także no. Mam nadzieję teraz, że mi się normalnie zapisze, także ja się już z Wami żegnam. Tak i zakończ. Papa, do następnego tygodnia. Słuchajcie, zakończ.